Od jakiegoś czasu miasto nie wygląda tak jak dawniej. Jeśli jeszcze niedawno miałeś okazję się tu pojawić, z pewnością wiesz, o czym mówię. Strzelaniny, rozboje, latające mołotowy są już na porządku dziennym. Wydawałoby się, że do całkowitego upadku jest coraz bliżej, jednak władze miasta jakby kompletnie nie były tym przejęte.
To, co się aktualnie odpierdala na mieście, przechodzi ludzkie pojęcie. Jeżeli nic z tym nie zrobimy, czeka nas totalna katastrofa.
Spokojnie, przecież wszystko mam pod kontrolą, to tylko chwilowy kryzys.
Chwilowy kryzys? Mieszkańcy nie mogą wyjść z domu, bo zaraz są pod ostrzałem. Albo po prostu zostaną spaleni. Musisz się w końcu za to wziąć.
Dobra, za chwilę to załatwię. Ogłoś spotkanie przed departamentem na 18 i coś się wymyśli. Drodzy mieszkańcy naszego pięknego miasta, wiemy, że ostatnie tygodnie były trudne. Pełno gangsterów, strzelaniny, latające mołotowy. Gospodarka również nie trzyma się najlepiej. To wszystko może wydawać się niepokojące, ale chcę was zapewnić. Mam plan. Od jutra każdy mieszkaniec otrzyma darmowy dostęp do świeżego powietrza. Tak, powietrze w naszym mieście będzie filtrowane za pomocą nowoczesnych technologii, których jeszcze nie mamy, ale wkrótce je zamówimy. Dodatkowo wprowadzimy nową aplikację, która pozwoli wam zgłaszać problemy. Aplikacja będzie nazywać się Zgłoś.
Ja po topkach, ona jest cała mokra na mój widok. Kiedyś nie miałem nic, dziś podjeżdżam limuzyną.
Spokojnie, jestem. Chyba nadszedł czas, żeby ktoś zrobił z tym porządek. Żeby ktoś zajął się tym tak, jak powinien. Nadszedł czas na rewolucję. Skończyły się obietnice, teraz tylko i wyłącznie działanie. Za chwilę zobaczycie pierwsze widoczne zmiany, mamy na to zupełnie inny pomysł i zrobimy wszystko, żeby nowa edycja była dużo lepsza niż poprzednia i nie mam zamiaru się rozgadywać. Po prostu czekajcie i sami zobaczycie.